Cześć, dobry wieczór, witajcie moi drodzy. Filmik. W tym momencie filmik będzie o tematyce, wracamy do korzeni, że tak powiem, wracamy do preparingu. Mamy jesień, za oknami pomału nadciągają już chłodne dni, mamy już ochłodzenie, końcowe zbiory, pomidory niestety, no przyszła ta nieszczęsna zaraza, udało mi się tutaj część jeszcze zrywam, moi drodzy, zielone pomidory, jak są ładne, całe, nie ma na nich zmian chorobowych, możecie je zebrać i zrobić sałatkę z zielonych pomidorów lub one dojrzeją. Ja o tym wielokrotnie mówiłem. O, i taki pomidor zielony to jest pęknięcie na zasadzie różnicy w nawodnieniu. Okres suszy i nagle przyszły deszcze, a tego pomidory pękają. To nie jest choroba, to jest normalne zjawisko. Tak się dzieje i ten pomidor, co był zielony, wygląda już tak po 5 dniach, słuchajcie. Tutaj zaczynam już zbierać te moje śmieszne pomidory gruszkowate. Ja wam pokażę, jutro będzie audycja niedzielna, jak to wygląda. I też obserwujemy cały czas, mamy miesiące, jakie mamy w tej chwili. To już jest okres, powinno być wszystko zebrane. Ja jeszcze mam na etapie zawiązywania owoców i rozwijania się, dojrzewania tych owoców, które już kwiat został zapylony i tworzą się zalążki, więc to już jest bardzo późno, to jest na dniach i będzie trzeba papryki, pomidory. Jeżeli mamy jakieś cukinie czy coś, już pomału przenosić w cieplejsze miejsca, gdyż temperatury wieczorem, no na razie jeszcze jest no, około 9 stopni, 8, 11, to jest jeszcze, ale już w tym momencie kwiatki będą opadać. Paprykę jak macie kwitnącą, to kwiaty zawiązują się w temperaturze minimum 18 stopni. Także jak chcecie, żeby wam jeszcze coś zostało zapylone lub zakwitło z tego, co się rozwinęły te pąki kwiatowe, to musicie niestety przenieść je w cieplejsze miejsce. To tak, że tak powiem, na marginesie, bo filmik nie będzie do tego dotyczył. Ziemniaki też już pomału możemy robić zapasy. Ładne, czyste ziemniaki i powiem tak, ziemniaki, które macie, to są akurat myte. Pozdrawiam serdecznie mojego dobrego dostawcę ziemniaków. Wiemy, o kim chodzi. Także ziemniaki są bardzo, bardzo smaczne. Pozdrawiam tutaj tą rodzinkę. I one są wstępnie, tutaj ten kolega deklarował, że je umył, więc trzeba je uważać, żeby gdzieś ewentualnie nie było jakiejś pleśni, czy momentalnie jakiegoś gnicia, więc teraz jest chłodno i zapasy ziemniaków chcecie zrobić, to w momencie z jesieni na zimę, a nie z przedwiośnia na lato, bo wam zaraz zakwitną i po prostu szlak trafi, wszystko wam zacznie kwitnąć, gnić i trzeba wszystko wyrzucić. Także chłodne miejsce 12-15 stopni, nawet 7 jest optymalnie do przechowywania ziemniaków. Zapasy możemy już zacząć robić, moi drodzy. Tu jest odmiana typowo taka już ze sklepów wielkopowierzchniowych. Takie ziemniaki jakie są, one są, widzimy tutaj, o, one są brudne naturalnie i tak niech pozostaną. Słuchajcie, w piasku, w chłodnym miejscu unikajmy przeciągów, unikamy wilgoci i możemy je trzymać, moi drodzy.
Teraz przechodzimy dalej. No i już jesteśmy. Podobnie, słuchajcie, sytuacja ma się z ogórkami. Ogórki jeszcze gdzieś mi się pochowały, gdzieś ukryły w trawie i pościągałem to, co jest. Moi drodzy, one już mają, no widzimy, niektóre już tak były, troszeczkę zmiany były, że niektóre już takie są zmurszczałe, troszkę stare, mimo zostały zerwane na krzaku. Także z tymi ogórkami też nic się nie dzieje specjalnie. Przetwarzamy, staramy się je na bieżąco albo na sałatki, jeżeli są takie, widzicie, troszeczkę miękkie, gdzieś, nawet jak kupicie, bo to akurat są moje ogórki, ale gdzieś kupicie niepełnych źródeł, gdzieś na targowisku czy sklepie, to zawsze sobie namoczcie, wymyjcie dwa razy w ciepłej wodzie, wyszorujmy z ziemi, z tych ewentualnych takich kolców, bo ogórek zerwany świeżo ma tutaj kolce. Jak nie ma tych kolców, to może już jest w transporcie przekładany milion razy, bo ogórek zerwany niestety coli. Tak, on tutaj, te punkty to są wszystko włoski, takie wypustki i one mają kolce, więc jeżeli tego już nie ma, to wiemy, że ziemniak był już transportowany wielokrotnie i przechodził przez różne ręce, dlatego je szorujemy dokładnie, myjemy dwa razy w ciepłej wodzie, raz w zimnej i ja je namaczam na, nawet słuchajcie, jest wieczór, jest godzina, nie wiem, załóżmy 9 wieczór, na następny dzień ściągam wodę, jeszcze raz przemywam, patrzymy, czy gdzieś nie ma jakichś much, jakichś robaczków i przetwarzamy je, czy to na konserwowe, czy na kiszone, czy na sałatkę, słuchajcie, mizerię lub ewentualnie na szwedzką do słoiczków. Także też ostatni już jest moment, zbiory robimy i staramy się wszystko przetworzyć. No i może teraz przechodzimy już do tematów typowo prepersowskich. Mamy już te zapasy, mamy, słuchajcie, kaszę, mamy ryż, mamy makarony, mamy te stare chlebki, kanapki pokrojone w kosteczkę, czy mamy je zamknięte szczelnie. Mamy, słuchajcie, przetwory, mamy słoiki zrobione, papryka, ogórki, cukinia, pomidor. Możemy zrobić kiszoną rzodkiewkę, polecam, sam zrobiłem, bardzo fajna sprawa. No i co dalej? No nie będziemy samych takich przetworów, słuchajcie, czy sucharków jeść, więc co? Do gotowania różnych, bo nie tylko chińskich, polecam takie coś. W każdej chińskiej restauracji używają sosu sojowego. Dlaczego? Powiem wam teraz tajemnicę, bo jest bardzo słony. Nie wiem, to jest jakieś 15% soli, słuchajcie, na produkt gotowy. Dlaczego? Ja wam teraz zdradzę tajemnicę, bo jak mamy produkty gorszej jakości, czy niezbyt świeże, sól jest u starożytności już uważana za konserwant naturalny do różnych rzeczy. Solą możemy, jak nas boli gardło, działa antybakteryjnie, płuczemy gardło, pół łyżeczki soli od herbaty na szklankę ciepłej wody. Wiem, będzie hejt, wiemy, że mamy gargarin, mamy inne rzeczy, mamy technologię, ale mówię awaryjnie w razie W. Sól to jest najstarszy, podobnie jak cukier do przetworów i sól to są takie dwa utrwalacze. I sos sojowy jest nie tylko bardzo smaczny, i jest bazą do różnych potraw gotowanych, do sosów, do różnych sałatek, do zup. Także warto kupić ekonomiczne litrowe opakowanie. Słuchajcie, to jest akurat ze sklepu Biedronka, ale są też inne. I zapłaciłem chyba niecałe 30 zł za litr. Może nie jest jakiś bardzo esencjonalny, bo jest troszeczkę rzadki, ale to jest jasny sos. Sos ciemniejszy z tej marki lub z Tao Tao jest gęstszejszy. Też warto sobie kupić. Co ciekawe, można w chłodnym miejscu przechować, nie jest wymagana lodówka. Do lodówki zaraz wrócę. Powiem, o co chodzi w razie W, jakby nie było przy dostawie prądu elektrycznego czy czegoś, co należy robić z produktami. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, jak już tu jesteśmy. Słuchajcie, owoc jałowca. To są takie jagody, podobne jak ziele angielskie, czy jak pieprz, tylko troszeczkę większe. Bardzo, tak powiem, warto się zaopatrzyć coś takiego, nawet więcej. Do pieczeni, pasztetu duszonych warzyw, dziczyzny kiszonej, kapusty oraz na ostry smak moc jasno można dawać do małej ilości do deserów owocowych. Ale moi drodzy, nie wiem czy wiecie, dawniej na wsiach, w starych domach, jak zmarła bliska osoba, ciało przechowano w pokojach. W pokoju, przedpokoju i można było gdzieś obejrzeć. Teraz to jest zakazane. Ochrona środowiska, nie tylko unijne różne dyrektywy oraz po prostu bezpieczeństwo i sanitaria. Niedopuszczalne jest, żeby dawniej takie coś miało miejsce w latach 50., 60. Jeszcze ja pamiętam, jeszcze moja mama mówiła, że babcia leżała w izbie jeszcze 2-3 dni, zanim przyjechał tam ksiądz, zrobił jakieś obrachunki i została ta osoba pochowana. Moi drodzy, no w pokoju nikt się nie brzydził, nikt się nie bał, że coś straszy, czy coś, że jakieś demony, ale nie o to chodzi. Ten owoc jałowca, pamiętam, moja babcia mówiła, rozkruszało się i rzucało się na blat gorący pieca tego na fajerki, to są takie blachy. Wiecie, on zaraz się dymił i taki bardzo fajny, dosyć ostry zapach unosił się w pomieszczeniu. I to się mówiło, że to jest na tak zwany trupi jad. Ja wiem, że jest wieczór, ja wiem, że będzie zaraz hejt, że będziecie jakieś tam pisać dziwne rzeczy, ale moi drodzy, to jest od starych dziejów znane. To działa oczyszczająco. Nie na darmo jakieś czarownice, szamanki używają szałwi białej, takie kadzidełka, wiecie, robią, żeby to dymiło. To <laughs> nie tyle odstraszanie jakichś złych mocy czy demonów, bo to też, ale to jest temat na odrębną audycję. Nie chcę dzisiaj tego łączyć. Kiedyś zrobię o czymś takim i o pewnej aplikacji na telefon, która jest dosyć niebezpieczna i opowiem troszeczkę o takich czarach marach, typu na przykład podpalanie liścia laurowego i innych spraw. To ma na celu nie tylko jakieś robienie, tak powiem, czary mary, ale również odstrasza bakterie, działa antyseptycznie, w tym właśnie owoc jałowca, liście laurowe, szałwia i inne sprawy. Ten dym działa bakterystatycznie na różne wirusy. Także też warto to mieć, jak mamy na przykład tyldylizację mięsa. I teraz wchodzimy do tematu lodówka.
Moi drodzy, jak wiemy, że będzie przerwa w dostawie prądu elektrycznego, a większość z Was wie, dlaczego o tym wiemy, ponieważ na głupiej umowie, którą macie z Tauronu, czy z Enei, czy z innego dostawcy energii, tam pisze, że jest raz czy dwa razy w roku jest dopuszczalna przerwa prądu do 12 godzin. I to jest napisane, i to jest normalne. I obyście tam dzwonili i płakali, to oni zawsze Wam powiedzą, że przerwy techniczne, jakieś tam reparacje, to jest możliwe, ale w wypadku dłuższych przerw, i mamy lato, 3-4 dni, ja wiem, że dla niektórych to jest abstrakcja, 4 dni bez prądu, ale zdarza się, to po 24 godzinach, no jak macie dobrą nową lodówkę, to po 36 zaczyna się wszystko rozmrażać. Wszystko zaczyna się psuć i co należy zrobić? Szybką tyldylizację mięs, kiełbas, wędlin i tym podobnych rzeczy. Czyli co? Wsadzujemy do gara, gotujemy i staramy się to albo spożyć, bo kiełbasa ugotowana, czy przesmażone mięso, czy schabowy, 2 dni dłużej wytrzyma niż świeże. Czyli jak mamy 2-3 dni, już wiemy, że zaczyna się proces, że trzeba już to przetworzyć. Przetwarzamy to i zjadamy jeszcze ma dodatkowo 2 dni do przodu. Ale jeżeli to stylizujemy i zapasteryzujemy do słoików, możemy takie mięso jeść jeszcze parę miesięcy, nawet do paru lat. Później sobie otwierać i nadaje się to do spożycia. W razie W to należy zrobić, jeżeli wiemy lub spodziewamy się przerwy w dostawie energii elektrycznej lub po prostu jest jakaś głębsza awaria, nie wiem, ktoś kabel urwał, jakaś nawałnica czy coś i wiemy, że mieszkamy gdzieś daleko i dopiero przyjdą patrole czy jakieś, tak powiem, służby za parę dni. Więc co? Szybko przygotować, zjeść te potrawy lub stylizować. Stylizacja to jest 3-dniowa pasteryzacja. W pierwszym dniu gotujemy 3 godziny słoiki pasteryzujemy, w drugim dniu 2 i w trzecim pół godziny do godziny. Wtedy mamy pewność, że tam żadne bakterie nie będą miały racji bytu i możemy coś takiego sobie właśnie na gazie, na kuchence czy coś. Można również pasteryzować i robić stylizację w piekarniku elektrycznym, no ale jak nie będzie prądu, no to wiadomo, to nie będzie też piekarnik nam nie pójdzie. Także właśnie i w razie czego mamy takie mięsa, nie wiemy. Jałowiec, musztarda, nie ma w tej chwili tu na zdjęciu, <coughs> i właśnie sól, ewentualnie czosnek, cebula, to są takie rzeczy, które gdzieś powinny być w naszej kuchni i działają nawet jak nie wiemy, co za kiełbasa jest, czy parówka, czy coś. Ta musztarda nie tylko działa smak, ale również, jak to się mówi, ona również ten chrzan zabije nam pewne wirusy. Może w żołądku nam niekoniecznie pomoże, niektórzy mają wrzody, chore trzustki, chore wątroby, może niekoniecznie, ale po prostu te rzeczy działają jak domestos do umywalki czy do kibla, o, tak powiem. No i co należy jeszcze mieć, moi drodzy? Rosoły w kostkach. Ja wiem, że to jest chemia, pani Gessel zaraz by to wyrzuciła i powiedziałaby, że należy bulion wolno gotować, esencję naturalny, swój własny zrobić, ale jak mamy okres ciężki, to mamy makaron, słuchajcie, wrzucamy sobie dwie kostki, dajemy trochę własnej włoszczyzny, czy nawet warzyw i mamy po prostu rosół. Mamy już ciepły posiłek rodzinny. Słuchajcie, makaron, kostki rosołowe to jest naprawdę rosół. Samo to na wodzie może smakuje jak smakuje, ale da się przeżyć. Samego makaronu jemy z wodą, czy samej kaszy, czy coś, tylko mamy bazę do sosów, sałatek również to się używa i do różnych wywarów. Sosy w torebkach, moi drodzy, akurat tu mam takie, to są fiksy, warto kupić różne rodzaje. Nie patrzę tu na markę, bo ja tu nie mam lokowania, nie mam, od razu mówię, żadnej umowy z tymi firmami, nic na tym nie zarobię, to akurat jest przykładowa saszetka po prostu z takim fiksem, więc różne sosy miejcie. Podstawą jest sos pieczeniowy jasny lub ciemny. Dlaczego? Bo można zrobić z tego sos myśliwski i bardzo fajne sosy, o których zrobię kolejne odcinki filmów, jakie można fajne rzeczy zrobić z sosu uniwersalnego do pieczeni. To jest akurat pieczarkowy, warto mieć dużo tych sosów, one są niedrogie, kupić tego więcej. No i przechodzimy, moi drodzy, do moich ostatnich zbiorów, to jest cebula. Gdzieś tutaj, widzicie, już zaczęło nam się, kiedy zbieramy cebulę? No 5-6 miesięcy do 7, zaczyna nam się tutaj, widzimy, że jest tutaj ta łodyżka. Jeżeli Wam ta łodyżka zacznie się już kłaść, jest przekwitnięta i widzimy, bo cebula w ziemi najczęściej tak jest, nawet nieraz tak, bo cebulki sadzimy nie całe, tylko wystawiamy, więc widzimy, że jest taka cebula, no to możemy już mniej więcej, o jak ją weźmiemy, zebrać. Wiemy, że będzie mniej więcej cebula 40 do 60 gramów, nadawała się do spożycia. Warto sadzić cebulę, cebula nie ma wymagań glebowych ciężkich, łatwo ją uprawiać, moi drodzy, jest smaczna, jest słodziutka, soczysta, przy tym pikantna własna cebulka, niż takiego sklepu wielkopowierzchniowego. I teraz tak, no cebulę, ja ją troszeczkę tutaj wstępnie umyłem, nie należy tego robić, ta łuska ma być, teraz trzeba ją dobrze wysuszyć, zanim ją przechowacie, najpierw w torebce papierzanej i potem w suchym, chłodnym miejscu w lodówce, niekoniecznie z innymi warzywami, bo jest pewna wilgoć, chyba że macie termoobieg, macie lepszą lodówkę z wentylatorkami i antybakteryjnymi różnymi aplikacjami, więc będzie cyrkulacja powietrza. Widzimy, ona troszeczkę jest wyjęta teraz z lodówki i taka się robi mokra. Przechowujemy z tą łuską, z tym wszystkim nic nie obieramy, nie obcinamy i parę miesięcy możemy ją trzymać w chłodnym miejscu, niewilgotnym. Jeżeli będziemy za cieple, za bardzo wilgotny, będziemy widzieć, że zaczynają tutaj się właśnie tworzyć korzonki i zaczyna nam puszczać tutaj szczypior. W tym momencie no to już raczej musimy sobie ją dać do wody lub do piasku i już hodować ją na szczypior, moi drodzy. Cebula też jest bardzo ważnym składnikiem w różnych potrawach. To jest podstawa sosów, podstawa zup, do kanapek, do sałatki z pomidorem, do sałatki z ogórkiem. Cebulę używajmy do wszystkiego. I cebulę też można, słuchajcie, gdzieś zapasteryzować. Są przepisy, są kulinaria. Można zrobić na przykład krążki cebulowe, bardzo smaczne.
Przesmażyć i do różnych potraw nadaje się. Także warto cebuli mieć troszeczkę więcej i kupujmy, patrzmy na twarda, żeby była sucha i wtedy taka cebula nam troszeczkę poleży. W razie W, w razie spodziewanych rzeczy, bo teraz już nie ma, moi drodzy, przypadków, nie ma niespodziewanych rzeczy. Wiemy, co się dzieje, oglądamy telewizję. Słuchajcie, teraz ten atak tego Hamasu całego na Izrael. No, są opinie różne. Weszłem tam w komentarze. Jedni uważają, że bronią Żydów, inni uważają, że Palestyna też ma wiele na sumieniu. Podobnie jak, słuchajcie, wszystkie te kraje muzułmańskie. Gdzieś, no to nie było niespodziewana rzecz, to się wszyscy spodziewali tego, także teraz będzie oczywiście znowu hit telewizyjny pod tytułem czy zagraża nam to, co tam się obecnie dzieje. Ale to taka dygresja, nie wnikajmy w tematy polityczne, ale widzimy, że zaczyna się robić kolejny konflikt światowy, kolejne niepokoje i podobnie mówili w telewizji również na temat już, że ludzie zaczynają masowo zapasy robić paliwa, benzyny. Moi drodzy, przepisy BH przede wszystkim poczytajcie sobie, ile możecie na domku jednorodzinnym przechowywać takich rzeczy. Nie trzymajcie na strychach, nie trzymajcie w rzeczach takich łatwopalnych substancji. Podwójne naczynia, z podwójnym dnem. Szczególnie uczulam, na przykład kupujecie paliwo i trzymacie na strychu, na strychu jest 38 stopni latem. Ja sam taki błąd zrobiłem, miałem paliwo do piły łańcuchowej. Oczywiście nie w formie mieszanki, tylko czystą benzynę. Kupiłem sobie właściwie na stacji benzynowej. Nalał mi facet do butelki po płynie do spryskiwaczy. No, podeszłem, nalałem dystrybutor oczywiście, no to umiejętnie trzeba zrobić, bo to jest 5 litrów, patrzymy na, żeby nie przelać. No i co? No zakręciłem to, słuchajcie, przez rękawiczkę tą z folii, tej polietylenowej bodajże. No i słuchajcie, włożyłem na strych coś takiego i co się wydarzyło? No, w ostatniej chwili to zdjąłem, przeniosłem w chłodne miejsce. Zrobił się balon, zrobiła się piłka, tak gazy się napęczniały, różnica temperatur, że groziło to rozszczeleniem korka, wystrzeleniem, a w momencie jakbym wszedł na strych i włączył światło i byłyby opary benzyny, no to sobie resztę sami dopowiedzcie, co by było. Wybuch i pożar niesamowity. Także z 5 litrów, a jak chcecie robić zapasy na 60 czy na 100 litrów, to naprawdę zastanówcie się, jak, gdzie to przechowywać. To też taka kolejna dygresja, ale naszło mnie, żeby to Wam powiedzieć w tym momencie. Na koniec może rzecz niespodziewana, słuchajcie, ale tutaj znowu ktoś powie, że może reklamuję tutaj tego pięknego jelenia o nazwie Jagermeister, alkohol. Ci, co są abstynentami, no to wiem, będzie, a no nieładnie, Mariuszu znowu gdzieś tam, zawsze na których filmach gdzieś tam promuje się, gdzieś tam kufel z piwem lub gdzieś alkohol w tle lub jakieś puszki pod stołem. Ja wiem, przepraszam Was za to, mam taką bolączkę, mam takie ała, że jestem po prostu troszeczkę bałaganiarz, ale to wszystko nie jest przypadkowo. Zaopatrujcie się w jakieś likiery ziołowe. Ten specyfik Do słynnego drinku, wiadomo, Jagermeister, czy to z kolą, czy chupa chups możecie zrobić, czy z solą, nieważne. To jest na bazie 56 ziół i to działa troszeczkę odkażająco na organizm, na jelita i na ciężkostrawne rzeczy. Jeżeli coś mamy nieświeżego zjeść, a nieraz zjemy, bo jak wiadomo, jak jest tonący brzytwy się chwyta. Warto sobie po jedzeniu kieliszek jakiegoś ziół, czy jakieś nalewki po prostu sobie walnąć na dobre trawienie. I nie tylko. Także akurat w tym przypadku też ja bym zrobił jakieś małe zapasy, słuchajcie, alkoholu. Czy to będzie brandy, niech to będzie rum, czy po prostu klasyczny koniak, czy normalna, czysta wódka. Ja akurat lubię coś takiego. Lubię to pić sobie z piwem. Lubię też w postaci takiej drinkowej lub naturalnej sobie kieliszeczek taki walnąć po posiłku, po jakiejś baraniny, wieprzowiny. Wiemy, że są potrawy, które spożywamy nieraz parę tygodni potrafią zalegać w jelitach. Także też coś takiego warto uwzględnić przy robieniu potraw. Nie tylko jako aperityw, ale również, jak to mówię, jak musztarda po obiedzie. No i moi kochani, teraz ostatnia część już filmu. Jesteśmy, słuchajcie, na moim lokalnym strychu. Właściwie to nie jest mój strych, tylko jeszcze tutaj go współdzielę z lokatorem, z właścicielem budynku, także wam dosyć przestrzeni tutaj jest. Słuchajcie, bo to wszystko posprzątać, to naprawdę dało się wynająć, jeszcze tutaj mieszkać. Moi drodzy, co tutaj mamy? To już warto kiedyś mówiłem na pytaniach i odpowiedziach, część pierwsza, 2 miesiące temu. Pomału zgromadziłem sobie w Leroy Merlin była dosyć fajna promocja, nie wiem czy jeszcze jest, za niecałe 13 zł za worek brykietu. Ja wiem, że kiedyś to kosztowało 6 zł, 5 zł, 9 zł, ale teraz kosztuje tyle. A w zeszłym roku kupiłem w sklepie, takim znanym składzie tutaj na Śląsku, budowlanym dosyć dużym i nawet kosztowało 25-27 zł za, słuchajcie, 12 kostek brykietu. To jest akurat mieszane. Sosna jest jaśniejsza i pisze ruf. Tutaj widzimy BSH, to jest troszeczkę jakaś inna mieszalka. O, brykiet drzewny, moi drodzy. Wartość opałowa 19-20 MJ na kilogram. Czas palenia 4-6 godzin. Czysty i wygodny wszystkich rodzajów pieców. Opał już na gwałt. Jak macie źródło, wiecie gdzie coś leży, to idźcie, weźcie sobie piłę, czy spalinową, czy elektryczną, czy akumulatorową i idźcie na wiatrołamy, wszystko to pozbierać, bo to trzeba sezonować. To jest fajne, to jest, słuchaj, się pali. Teraz jak zbierzecie drewno świeże, czy pójdzie na wycinkę, to tak naprawdę tym należy palić dopiero za rok lub za 3-4 miesiące. Także, żebyście się, moi drodzy, nie obudzili z ręką w nocniku. Ja mam tutaj dla przykładu tylko 10 takich, czyli 11, 110 kg.
Ale oczywiście mieszam to z węglem takim fajnym ekogroszkiem. On jest bardzo dobrze odgazowany. Też Wam pokażę, słuchajcie, ten węgiel. Już teraz, no, za parę tygodni będzie trzeba już przepalić w piecu, moi drodzy. Jest jeszcze fajnie, mam w domu 19-20 stopni. Dla mnie to jest optymalnie, dla niektórych to już jest zimno. Także już brykiet też, słuchajcie, o tym myślcie. I jeszcze na koniec.